Bramkarz. Wreszcie dziewiąta minuta. Zaczęło się od Rachwała, później Costly, świetne podanie do Garguły, jeszcze lepszy strzał i Gąsiński puszcza gola numer dziewiętnaście w tym sezonie. To dziewiętnasty gol stracony przez tego bramkarza, tylko dwa razy udało mu się zachować czyste konto w meczu przeciwko Jagiellonii Białystok oraz przed tygodniem z Widzewem. Wobec przepięknego uderzenia Garguły był bezradny. Pierwsze trafienie reprezentanta Polski w tym sezonie. Na pewno był Grzegorz Kmiecik, często starał się strzelać. Na pewno dał dobrą zmianę. Rachwał. sześćdziesiąta szósta minuta. Rachwał. Fantastyczne uderzenie, kompletnie zaskoczony Gąsiński. Zrobiło się dwa do zera, podobnie jak dla Garguły, także dla Rachwała. Był to pierwszy gol w sezonie dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem. Nie udało się w Zabrzu. Tam również raz zdecydował się na piękny strzał, ale jego uderzenie obronił Peskowicz. Teraz zaskoczył Gąsińskiego. dwa do zera. Od tego momentu G K S Bełchatów grał spokojnie, przede wszystkim zadowalał się utrzymaniem przy piłce.